Jurassic World Evolution to seria gier, której nie trzeba wam przedstawiać. Ale jakie są różnice między grami z tej serii? A konkretnie czym różni się najnowsza część, czyli Jurassic World Evolution 3 od swojego poprzednika, czyli dwójki? Tego wszystkiego dowiecie się w dzisiejszym filmie. A więc pierwszą, najpopularniejszą różnicą, o której wie najprawdopodobniej każdy, kto się tym interesował, jest dodanie systemu gniazdowania, w tym trzech gniazd, czyli małego, średniego i dużego. A tutaj możecie sobie zobaczyć te słodkie dinozaury. One są naprawdę bardzo słodkie. W sensie serio. A, i oczywiście jest też sam, jakby, nie wiem, animacja? Jest animacja składania tych jaj. Może taka troszeczkę, no, zastanawiająca wiele do życzenia, ale jest. Ale jak już jest rozmnażanie się, to muszą być płci, które też zostały dodane, czego nie ma w swoim poprzedniku, bo tam nie było takiej potrzeby. Jednak tutaj poszli o krok dalej, co mi się niezwykle podoba, ponieważ dodali dymorfizm płciowy. Nie u każdego dinozaura występuje, ale u większości tak. U niektórych nie są to znaczne różnice, ale na czym polega dymorfizm płciowy, jakby ktoś nie wiedział, co to znaczy. To dla tych, co nie wiedzą, to teraz się dowiecie. To oznacza po prostu różnicę pomiędzy mężczyzną z danego gatunku a kobietą. A tutaj macie parę przykładów właśnie takich dinozaurów z samicy i z samca, które różnią się wyglądem. Dostaliśmy też również całkowicie nowe dinozaury, których nie było w żadnym DLC i w żadnej części serii tej gry. Takich dinozaurów nie ma wiele, ale te, które są, to nazywają się następująco, czyli Gualong. Oczywiście nie będę czytał tak, jak to się czyta, tak na pewno, bo nie jestem znawcą aż takim wielkim dinozaurów, tylko znam gatunki w miarę. Tego nie znam. Ale bardzo fajny dodatek, ma pióra.
W ogóle to jest dużo więcej opierzonych dinozaurów niż w podstawce. Został również dodany Lokiceratops, który akurat jest bardzo fajnym ceratopsem. Dodali również bardzo ciekawego dinozaura, jakim jest Ornitomim, który jest cały opierzony. Dodano również Patago Titana, czyli jednego z największych dinozaurów, którego kiedykolwiek odkryliśmy. Psitakozaura, czyli takiego maluszka i lekko większego Protoceratopsa. Ale to nie koniec, ponieważ dodano również dinozaury ze starych DLC z Jurassic World Evolution 2. Mamy na przykład, to nie jest do końca nowy dinozaur, ale jest to skin do Allosaura. Nie no, ale muszę powiedzieć te skiny wszystkie, ja PD. Dodali skina z DLC Bioson, dodali skina konkretnie Gigantozaura, którego bardzo dużo osób chciałoby mieć, więc fajnie, że jest on tutaj podstawowy taki. A poza tym dodano dinozaury z DLC takie jak Ankylodoka, Actrioraptora, Convecantora, Dimetrodona, Moros Interpidus, Pyroraptora, Spinoceratopsa, Scorpiorexa, Spinoraptora, Therizinozaura, Utahraptora, Yutyrannusa, Lystrosaura. Zmieniono wygląd Deinonycha, tak całkowicie zmieniono jego wygląd. Stegoceratopsa i jeszcze, jeszcze więcej. Głupio byłoby pominąć sobie latające gady i pływające gady, bo wiem, że to nie dinozaury, ale chyba trzeba je wymienić, ponieważ dodali nowego, jakim jest Cajawara i tutaj tego nie za dobrze wymówię. Thanatos Drakon, chyba tak to się wymawia. Jest to drugi Quetzalcoatl po prostu. U wodnych dinozaurów, a konkretniej gadów, możemy zaobserwować Dunkleosteusa, który chyba był w jakimś DLC, Kronozaura, którego na pewno nie było w DLC i Megalodona, który był w DLC. Dodano również głęboką wodę, która polega na tym, że jest głęboka. A tak serio, w niej mogą pływać dinozaury niektóre, takie jak Spinozaur, Baryonyx, Suchomim. Te dinozaury mogą w niej pływać, co jest bardzo fajne i tego mi brakowało, przyznam. Otwiera to nawet drzwi do dodania Deinozucha, więc super. Zmienia to też jedną bardzo ciekawą rzecz. Mianowicie, w jedynce dinozaury musiały mieć rybożerne, podajnik dla rybożerców. Tutaj te same dinozaury mogą po prostu wpieprzyć rybę z głębokiej wody. Po prostu żyją na głębokiej wodzie i sobie tam znajdują. Co jest fajną zmianą. Kolejne zmiany są nie tylko kosmetyczne, ale i takie są, ale również rozszerzają preferencje dotyczące miejsca zamieszkania przez dinozaury, ponieważ dodaje nam to troszeczkę rzeczy, takich jak, no, dobrze wszystkim znany Lasse, Lasy, pastwiska, których wcześniej nie było, jałowy teren, którego też wcześniej nie było i moje ulubione, czyli mokradła. Ze zmian kosmetycznych dodano multum, ale to multum skał. Naprawdę multum skał. Można mieć skałę gotowca, który po prostu jest na przykład jaskinią. Można mieć zwykłą skałę, która jest takim murkiem. Można mieć w 100% zwykłą skałę. Można ją w ogóle do góry podnosić. Dużo rzeczy z tą skałą można robić, co jest gigantycznym ułatwieniem w wybudowaniu fajnych zagród. A, no i dodali wodospad. Z nowej infrastruktury dodali nam balona, czyli nowy, chciałem to nazwać pojazd, nie wiem, czy tak można to nazwać, ale tak tą nazwę, nie wiem, możecie napisać w komentarzach, czy można balon nazwać pojazdem, który służy do patrzenia na dinozaury. Z tym twistem, że on może sobie latać gdzie chce i nawet może przez swój tor przelecieć, co jest dużym ułatwieniem. Jest budynek, który jest bardzo innowacyjny, bo musi być w połowie w wodzie, a można tam pływać kajakami. Można z nim pływać wszędzie, gdzie się chce, gdzie jest woda oczywiście. I najlepsza rzecz, jaką dodali z budynków nowych, to spotkanie z dinozaurami, gdzie małe dinozaury mogą przejść przez taką szczelinę w bramie, nie w bramie, tylko w zagrodzie, którą to robi, i tam mogą być głaskane te dinozaury, mogą być karmione. Ogólnie to jest tylko dla małych dinozaurów dużych wersji, czyli dla dzieci, albo dla po prostu dinozaurów, które są małe, tak jak tutaj widzimy lystrozaury. Poza tym, oczywiście musiały być jakieś nowe animacje, nowa kampania, nowe wyzwania. Jeśli wam się spodobało, to zachęcam was do zostawienia komentarzy, które pomagają w zasięgach i przede wszystkim zostawienia łapki w górę, żeby pokazać, że hej, ten filmik nie jest taki zły.